Zanim wyjdziemy na ulicę. Rozmowy o ekonomii.
Lektura dla stolarza i lekarza, rolnika i ucznia.
99% populacji to owce przeznaczone do strzyżenia w czasie pokoju i na rzeź w czasie wojny. Politycy i biurokraci to owczarki. Właścicielem farmy jest światowa finansjera.
Mamo, świat jest piękny. Mamy dostęp do takich luksusów, o których nie śniło się królom. Ich bawił jeden błazen i jeden bard. Bywało im zimno i wstawiali na starość drewniane zęby. My mamy wszystko. Dlaczego jest nam tak trudno żyć?
Masz rację, żyjemy w erze obfitości. Możemy produkować tyle żywności i innych dóbr pomnażalnych, że wszystkie podstawowe potrzeby całej ziemskiej populacji mogą być zaspokojone.
Właśnie. A tymczasem przed straganem z gnijącymi bananami człowiek umiera z głodu.
Dlaczego koniecznie z gnijącymi?
Bo te banany nie znajdą już nabywcy, a mimo to są niedostępne dla umierającego.
Rozumiem. Zaraz ci odpowiem. Dystrybucja, czyli rozdzielanie dóbr pomnażalnych, jest wadliwa. Ten człowiek umiera, bo nie ma pieniędzy. Jeśli zaspokojenie potrzeb zależy od posiadania pieniędzy, a wszelkich dóbr mamy w nadmiarze, to dystrybucja pieniądza musi być wadliwa. Sytuacja jest absurdalna. Ta historia może mieć ciąg dalszy. Dwie małpy, zajadając banany zrywane z bananowca, zastanawiały się, czy człowiek jest od nich mądrzejszy. Aby to sprawdzić, jedna udała się do miasta. Po powrocie stwierdziła: człowiek nie jest mądrzejszy od małpy, bo widziałam pewnego głupiego człowieka, który umierał z głodu, siedząc przy straganie pełnym bananów.
Czy można to zmienić?
Oczywiście, prawa ekonomii, czyli rządzące gospodarką, nie są prawami naturalnymi. Opierają się na umowach społecznych zawartych między ludźmi. Wyrazem tych umów jest prawo.
Jak zmienić to prawo?
Trzeba zacząć od analizy systemu gospodarczego i jego zasad. Zacznijmy od tego, co gnębi nas najbardziej. Są to bezrobocie i kredyty. Zgodzisz się ze mną?
Tak.
Zacznę od kredytów. Musimy rozróżnić dwa pojęcia często ze sobą mylone: pożyczka i kredyt. Pożyczki może udzielić każdy, kto posiada pieniądze. Może to robić prywatnie. Może to robić także w formie działalności gospodarczej. Taka działalność nazywa się działalnością finansową i żeby ją wykonywać, wystarczy zarejestrować się w urzędzie gminy i uzyskać wpis do rejestru przedsiębiorców.
Kredytów mogą udzielać tylko banki na podstawie specjalnych zezwoleń rządowych. Ich działalność reguluje ustawa Prawo bankowe. Kredyt to pożyczanie nieistniejących pieniędzy. Zatem pożyczka dostarczanie realnych pieniędzy. Kredyt dostarczanie pustych pieniędzy.
Czy to ty wprowadziłaś termin pustego pieniądza, czy potwierdza ten fakt nauka?
Literatura określa ten pieniądz jako brany z powietrza lub pieniądz z niczego. W żadnym wypadku nie jest to moim pomysłem.
Jak można pożyczyć coś, co nie istnieje? I w dodatku, jak ktoś może tymi pustymi pieniędzmi zapłacić za kupno mieszkania?
Na końcu tej książeczki znajdziesz historię o złotniku, czyli historię powstania światowego oszustwa zwanego kredytem. Ja spróbuję wytłumaczyć Ci dwie rzeczy. Po pierwsze, że można coś kupić płacąc długiem, czyli pieniądzem, który jeszcze nie istnieje. Po drugie, że można dostarczyć, czyli przekazać komuś do użytku coś, co nie istnieje. Zacznę od weksla indosowanego, którego nie należy mylić z wekslem gwarancyjnym, czyli mówiąc w uproszczeniu, zapłaty długiem. Prawo wekslowe i czekowe pozwala na zapłatę za dobra, czyli towar lub usługę, wekslem, czyli papierem, na którym napisano: ja, X, zobowiązuję się do zapłacenia dnia, na przykład za 2 lata, kwoty 50 tysięcy złotych panu Y lub na zlecenie pana Y. Podpis X. W zamian za weksel na kwotę 50 tysięcy złotych ja, X, otrzymuję od pana Y towar o wartości 45 tysięcy złotych. Czy mam towar? Tak. Czy wydałam pieniądze? Nie. A czym zapłaciłam? Długiem. Taki dług, czyli weksel, może być przedmiotem obrotu, to znaczy pan Y może go sprzedać. Po roku pan Y potrzebuje gwałtownie pieniędzy. Sprzedaje weksel panu Z za na przykład 46 tysięcy złotych. Pan Y zarobił 1000 złotych. Sprzedał na weksel towar o wartości 45 tysięcy złotych, a dostał za weksel 46 tysięcy złotych. Pan Z cieszy się, że za rok za swoje 46 tysięcy złotych dostanie 50 tysięcy złotych. Wreszcie ja, X, wykupuję weksel. Podsumowując, czym zapłaciłam za towar? Długiem, czyli przyszłym dochodem. Zatem dług jest środkiem płatniczym. Wystawiając weksel, mogę w zamian otrzymać także pieniądze. Pożyczanie na weksel.
A co się stanie, gdy nadejdzie termin wykupu weksla, a ty, X, nie będziesz miała pieniędzy?
Jeśli pożyczkodawca się zgodzi, zapłacę nowym wekslem, tym razem na kwotę na przykład 55 tysięcy złotych. Taki sposób regulacji długu jest odpowiednikiem rolowania obligacji, o czym będziemy mówić później.
Zatem rolowanie to jest spłata długu długiem?
Tak. A teraz opowiem Ci, jak można dostarczyć, czyli przekazać komuś do użytku coś, co nie istnieje. Posłuży temu historyjka o domkach na Lanzarote. Wybudowałam 5 domków na Lanzarote, aby je wynajmować. To dobry interes. Na Lanzarote cały rok jest ciepło i nie pada deszcz. Obok kilka innych osób wybudowało takie same domki. Nie mieszkają na Lanzarote. Prosili, abym także administrowała ich domkami. Zgodziłam się. Podpisałam 10 całorocznych umów najmu na wszystkie domki, moje i administrowane. Moi klienci nie wiedzą, kiedy będą z nich korzystać. Jednak w umowie zapisałam, że o ich przyjeździe muszę być uprzedzana. Mam więc 10 domków i 10 umów. Ale wiem także, że moi najemcy mają tylko miesiąc urlopu w roku. Nie jestem głupia. Podpisuję dalsze roczne umowy najmu na domki od numeru 11 do 100. Na domki, których nie ma. Wiem, że nigdy nie przyjeżdża naraz więcej niż 10 osób. Mają tylko miesiąc urlopu. Czuję się bezpieczna. Jeśli jednak zdarzy się, że przyjedzie więcej niż 10 osób, to pożyczam domek od sąsiada. On robi to samo. Wzajemnie ratujemy się w potrzebie.
A jeśli przyjadą wszyscy naraz i sprawa się wyda?
Za oszustwo pójdę za kraty. Oczywiście najemcy będą mnie skarżyć na drodze cywilnej o odszkodowania, bo jeśli wynajęli domki na rok, to pieniądze z podnajmu należały się im. Bankom to nie grozi. Są ode mnie sprytniejsze. Ja działam niezgodnie z prawem. Banki działają zgodnie z prawem. Zgodnie z prawem bankowym. Nie grożą im ani procesy karne, ani cywilne. Prawo bankowe przewiduje, że bank może udzielić kredytów na kwotę 10 razy większą niż suma realnych środków pieniężnych, własnych i zdeponowanych, które posiada. Jeśli kapitał, czyli środki własne banku, wynosi 5 milionów jednostek pieniężnych i zdeponowano w nim 5 milionów jednostek pieniężnych, to bank może pożyczyć 10 milionów tych jednostek i udzielić kredytów na 100 milionów jednostek pieniężnych. Porównując z moimi domkami. Moje domki to kapitał banku, 5 milionów jednostek pieniężnych. Domki administrowane to lokaty, oszczędności klientów. Wynajem 10 domków to pożyczki. Wynajem 90 fikcyjnych domków to kredyt.
A pomoc sąsiedzka to pożyczki międzybankowe.
Czy nikt tych banków nie kontroluje?
Kontroluje. Powołana jest instytucja, która w Polsce nazywa się Krajowy Nadzór Bankowy. Instytucja ta analizuje bilanse banku i czuwa nad tym, aby proporcja pożyczek do kredytów była zachowana.
Skąd się wziął wskaźnik 1 do 10 i jak on się nazywa w slangu bankowym?
Oglądając telewizję, na pewno słyszałaś słowo lewarowanie lub bardziej naukowe określenie dźwigni finansowej. Otóż jeśli bank posiada własny kapitał pokryty środkami pieniężnymi w wysokości 5 milionów euro, według polskiego prawa bankowego minimalna kwota wymagana do założenia banku w Polsce, oraz przyjął depozyty w formie lokat na okres dłuższy niż 5 lat w wysokości 2 milionów euro, to może pożyczyć 7 milionów euro i udzielić kredytów na 70 milionów euro. Banki amerykańskie podniosły wskaźnik z 1 do 10 do 1 do 33, a w porywach nawet do 1 do 40. To podwyższanie wskaźnika nazywa się lewarowaniem. Wskaźnik 1 do 10, w Polsce wynosi 1 do 12, wynika z praktyki. Udzielenie kredytów wyższych niż wynikające z tego wskaźnika skutkowało w epoce niedostatku nadmiarem pieniądza na rynku, co z kolei groziło inflacją. Drugi przekręt stosowany przez banki to zaliczanie do lokat długoterminowych bieżących oszczędności klientów. Zaliczanie bieżących środków do podstawy lewarowania dodatkowo podwyższa zdolność banków do kreowania pustego pieniądza.
Co na to Komisja Nadzoru Finansowego?
Nie wiem, być może w Polsce wszystko przebiega zgodnie z obowiązującym prawem bankowym. Na świecie jednak standardy działalności bankowej na pewno nie zostały zachowane.
Co to znaczy, że bank stracił płynność?
To znaczy, że idziesz do banku po gotówkę, a bank odmawia ci wypłaty.
Czy naprawdę to się zdarzyło?
To się zdarzyło w czasie wielkiego kryzysu w latach 30. XX wieku. Natomiast teraz banki centralne po prostu dodrukowują, czyli emitują nowe pieniądze, dolary amerykańskie i euro, ratując w ten sposób banki przed taką sytuacją. Robią to ze strachu przed społecznym niezadowoleniem.
Więc uważasz, że największe zło tkwi w kredycie?
Nie, nie w kredycie, w odsetku. Kredyt jest konieczny, gdyż uzupełnia na rynku ilość pieniądza tezauryzowanego, czyli oszczędzanego. Na rynku musi krążyć odpowiednia ilość pieniądza. Jeśli ludność oszczędza, to pieniądza na rynku jest za mało. Te braki uzupełnia kredyt.
Rozumiem. Chciałabyś, żeby kredyt był bezodsetkowy i żeby nie mogły na nim zarabiać osoby prywatne, na przykład udziałowcy banków.
Tak byłoby najlepiej, ale można utrzymać pewne opłaty za korzystanie z kredytu nawet w formie odsetek, pod warunkiem, że te odsetki będą trafiały bezpośrednio do narodowej kasy, to znaczy będą zasilały budżet państwa.
To byłby rodzaj podatku od kredytu. Dlaczego NBP nie może pożyczać pieniędzy? Może niczego nie trzeba zmieniać, tylko zmienić podmiot kredytujący. Wyłączyć z możliwości udzielania kredytów banki komercyjne.
Może, na razie jednak ustawa o NBP i ustawa Prawo bankowe regulują to w ten sposób, że NBP pożycza pieniądze bankom komercyjnym, a te z kolei udzielają z tych środków pożyczek i kredytów rządowi, samorządom, firmom i osobom fizycznym.
Więc NBP, pożyczając bankom komercyjnym, zarabia na odsetkach.
Tak, zarabia, ale nie przekazuje tych odsetek do budżetu. Tworzy z nich rozmaite rezerwy.
To znaczy rząd męczy się z domknięciem budżetu, a NBP trzyma wolne środki?
Tak, NBP trzyma te zarobione odsetki, bo działa pod presją zmieniającego się kursu złotego. Co zarobi na odsetkach, to traci na wymianie walut. A obowiązek wymiany jest wpisany w umowy międzynarodowe.
Jednak teorie ekonomiczne mówią, że odsetek jest konieczny. Czytałam, że odsetek stanowi wynagrodzenie za powstrzymywanie się od konsumpcji.
Ja oszczędzając na pewno powstrzymuję się od konsumpcji, ale Bill Gates chyba nie.
Fiskus też chyba nie i banki też chyba nie. Zarządy banków komercyjnych zarabiają bardzo dużo, ponieważ, jak tłumaczą, spoczywa na nich wielka odpowiedzialność. Wszak obracają milionami.
Ta odpowiedzialność jest iluzoryczna. Jeśli bank zbankrutuje, to zarząd na tym nie ucierpi. Ucierpią jedynie depozytariusze.
Wróćmy do pustych pieniędzy. Mam rozumieć, że gdy bank płaci mój kredyt mieszkaniowy deweloperowi, to nie przekazuje prawdziwych pieniędzy?
Tak, bank tylko informuje dewelopera, że ma na koncie określoną kwotę.
A jak deweloper zechce wziąć te pieniądze?
To dostanie je z depozytów. Ale deweloper nie chce pieniędzy, tylko chce zapłacić, na przykład wykonawcy. Więc ten pusty pieniądz w formie zapisu na koncie bankowym zostaje przeniesiony w formie elektronicznej z konta dewelopera na konto wykonawcy.
A jeśli deweloper lub wykonawca przyjdzie po gotówkę?
Nigdy nie przyjdą po całą gotówkę, a pieniądze, które są wpłacane w formie rat i odsetek, działają w ten sposób, że rata kapitałowa likwiduje fikcyjne zapisy na kontach, a odsetki są pieniędzmi realnymi. Kwota udzielonego kredytu była fikcyjna, więc i spłata jest fikcyjna. Natomiast odsetki podwyższają kapitał własny banku. Z tych odsetek rośnie kapitał banku. Na Lanzarote wybuduję z tego nowe domki lub kupię jacht.
A jeśli wszyscy przyjdą po pieniądze do banku?
I na to bank ma sposób. Ubezpiecza się od takiej ewentualności. Jeśli wszyscy przyjdą, to bank zbankrutuje, a ubezpieczyciel wypłaci pieniądze właścicielom kont bankowych.
Co to znaczy zbankrutuje?
To znaczy stanie się niewypłacalny. Własny majątek nie wystarczy mu na spłatę długów. W tym wypadku na wypłatę gotówki z kont.
Ale przecież bank nigdy nie ma tyle pieniędzy, ile jest zapisanych na kontach klientów. Sama mówiłaś, że ma pieniądze puste.
Tak, ale nikt nie żąda tych pieniędzy. Wszystkie banki są rzeczywistymi bankrutami, ale prawnie stają się nimi dopiero, kiedy stracą płynność.
Czy tak jest na całym świecie?
Tak, bo tak działa światowy system finansowy.
To znaczy banki biorą odsetki, mimo że realnie niczego nie pożyczają?
Tak.
To oszustwo.
Tak, ale usankcjonowane prawem, a więc legalne.
Bank przez 10 lat funkcjonował bardzo dobrze. Zabierał nasze odsetki. Właściciele banku i jego zarząd mieli się bardzo dobrze. I naraz krach. Lehman Brothers upada. Ubezpieczyciel wypłacił depozyty, czyli oszczędności. Czy właściciele lub zarząd odpowiadają przed sądem?
Nie.
Czy zwracają nam nasze ukradzione odsetki od kredytów?
Nie. Wsiadają na swoje jachty ze złotymi klamkami kupione za nasze odsetki. Odpoczywają 3 miesiące i zakładają nowy bank.
To niemożliwe.
Ale prawdziwe.
Jak doszło do obecnego kryzysu finansowego?
Kryzys finansowy jest wpisany w obecny system i nie da się go uniknąć. Naukowcy i eksperci mówią, że w gospodarce kapitalistycznej musi dochodzić do okresowych kryzysów, po których historia zaczyna się od początku.
Więc to wina systemu.
Tak, wina systemu finansowego opartego na instytucji odsetka i spekulacji.
Odsetki były zawsze.
Nie, odsetki zaczęły istnieć wtedy, gdy pieniądz uznano za towar. Taki towar jak buty czy chleb. A pieniądz nie jest towarem, tylko symbolem, czyli znakiem dowolnego towaru o wartości wskazanej na banknocie.
Na zdrowy rozum pieniądz nie jest towarem. Przecież się go nie je, a on sam się nie zużywa, nie starzeje się. Teraz często nie jest nawet papierem, tylko zapisem bitowym w komputerze. Mamy przecież epokę pieniądza plastikowego.
No właśnie, pieniądz się nie starzeje i realnie nie istnieje jako rzecz, ale jest przedmiotem handlu. Ceną pieniądza jest odsetek. Mówi się o pieniądzu drogim i tanim, o kredycie drogim i tanim. Teoretycznie waluty narodowe wymienia się, lecz w rzeczywistości kupuje się je i sprzedaje. Na tym handlu można zarobić krocie. 10% PKB Wielkiej Brytanii to sprzedaż usług finansowych, czyli pośredniczenie w handlu środkami płatniczymi.
Czy odsetek destabilizuje gospodarki narodowe?
Tak, choć nie tylko. Instytucja odsetka przyczyniła się do tego, że prawdziwe stały się słowa Ewangelii. Kto ma, będzie mu dodane, kto nie ma, będzie mu odjęte. Kto ma, zakłada bank, a kto nie ma, bierze kredyt. I cały czas pieniądze z odsetek zubażają biednego i bogacą bogatego. Strumień płynie tylko w jedną stronę. Odsetki od depozytów, czyli lokat, marginalnie hamują ten przepływ. Bierzemy kredyt, czyli oddajemy się w niewolę bankowi, nieraz na wiele lat. Będziemy pracować i zarabiać nie na potrzeby własnej rodziny, tylko na odsetki. Bank ocenił naszą zdolność kredytową. Analityk kredytowy uznał, że mogę 60% moich dochodów przez 30 lat oddawać bankowi.
Po co to mówisz? Wszyscy to wiedzą. NOMI.
Co znaczy NOMI?
Nie obrażaj mojej inteligencji.
No dobrze. Pytałaś na wstępie, dlaczego jest tak źle, jeśli jest tak dobrze. To właśnie jedna z przyczyn. Kredyt rodzi niewolnictwo ekonomiczne. Czy niewolnik może być szczęśliwy? Czy możesz trzasnąć drzwiami i rzucić pracę, jeśli grozi ci komornik?
W dodatku, kiedy mamy trudności kredytowe, wpadamy w spiralę kredytów, spłacając jeden kredyt następnym i następnym.
Tak, i nasze poczucie bezsilności rośnie. Czasami jednak zadłużenie wzrasta nie z powodu spirali kredytowej, lecz z powodu pułapki kredytowej.
To znaczy?
Wzięłam kredyt na 10 lat. Uzgodniłam harmonogram spłat, na przykład 2000 zł miesięcznie. Nagle spada wartość złotówki, a mój kredyt jest we frankach szwajcarskich. Albo nagle rośnie WIBOR, oprocentowanie pożyczek międzybankowych. A moje oprocentowanie kredytu zwiększa się, zgodnie z umową i razem ze wzrostem WIBOR-u. Moja miesięczna wpłata nie pokrywa nawet odsetek. Niespłacone odsetki zwiększają dług. Pomimo dokonywania systematycznych i zgodnych z harmonogramem wpłat do banku, mój dług rośnie.
Żyjemy w ciągłym strachu, że zostaniemy bez pracy. Dlaczego nie ma pracy dla wszystkich?
Postęp technologiczny napędzają ludzie leniwi. Oni chcą siebie i ciebie uwolnić od pracy. Tworzą coraz wydajniejsze automaty. Dawniej szewc robił jedną parę butów dziennie. Dziś maszyna robi 1000 par w godzinę. Wyręczyła 24 000 szewców. Może bowiem pracować 24 godziny na dobę. Wyobraź sobie teraz taki obrazek. Do sklepu, do miasta szewców przyjeżdża dostawa tych maszynowo wytworzonych butów. Szewcy są teraz bezrobotni i nie mają pieniędzy. Kto ma te buty kupić? Tak jest w każdej dziedzinie. W USA 2% ludzi jest zatrudnionych w rolnictwie, 10% w produkcji, a 30% w usługach, realnie, społecznie koniecznych usługach. Reszta to zatrudnieni przy pracach zbędnych lub fikcyjnych oraz bezrobotni szukający pracy. Każdy ma prawo do godnego życia. Dla każdego wystarczy żywności i innych dóbr pomnażalnych, nie tylko podstawowych.
Więc gdzie jest błąd?
Rozważ. Po pierwsze, dobra, czyli towary i usługi, można nabywać tylko za pieniądze. Po drugie, generalnie pieniądze otrzymuje się za pracę. Po trzecie, maszyny wyręczyły nas w pracy. A zatem, choć nie pracujemy, powinniśmy otrzymywać pieniądze należne maszynie. Człowiek nie zawsze jest pracownikiem, ale zawsze jest konsumentem. Trzeba oddzielić otrzymywanie pieniędzy od przymusu pracy.
Rzeczywiście. Wchodzę do supermarketu, półki uginają się od towarów. Przed magazynem na zapleczu kolejka producentów. Oferują łapówki, byle tylko sklep przyjął ich towar. Na sali sprzedażowej tłum chętnych do kupowania, ale koszyki są puste. Czegoś brakuje. Brakuje pieniądza.
Właśnie. Co by się stało, gdyby nagle każdy obywatel dostał na przykład 2000 złotych? Więcej byśmy kupowali, więcej produkowali, bezrobocie by się zmniejszyło, gospodarka zakwitła.
Ależ tak nie można. To grozi inflacją, czyli wzrostem cen. Rośnie popyt, czyli chęć zakupu i rosną ceny.
O straszaku zwanym inflacją porozmawiamy później. A teraz zapewniam cię, że te dodatkowe pieniądze niczego nie zmienią, a jedynie poprawią poczucie dobrostanu w społeczeństwie.
Może rzeczywiście. Ale co się dzieje, gdy jednak nie możemy kupić wymarzonych, a może koniecznych do przeżycia produktów?
Idziemy do banku po kredyt. Nie dość, że uszczuplamy swoje przyszłe dochody, to jeszcze za ten towar płacimy więcej o odsetki. Raty kredytu wywołują u nas poczucie trwałego niedostatku.